Witajcie moje kochane wy mordeczki, wy moje, to ja Miss Ania. Co w dzisiejszym materiale będziemy robić, już oczywiście mówię. Dzisiaj sobie otworzymy polibaczek, a tym polibaczkiem, który sobie otworzymy, będzie nim ten. To jest polybag ze serii Lego DREAMZzz o numerze trzy zero sześć sześćdziesiąt i nazywa się to Zoey's DREAMZzz Jetpack Booster. A po polskiej wersji to nazywa się plecak odrzutowy z dopalaczami Zoey. Tak, tak się nazywa w polskiej wersji. Jak widzicie, mamy tu naszą Zoey, oczywiście ten yy, plecak odrzutowy. No i mamy tu, jak widzicie, takiego skromnego oczywiście nietoperka. Bo jak ostatni raz oczywiście otwieraliśmy taki polibaczek, ale to dawno było, z Dreamsów. To był, pamiętam, taki pajączek. A teraz mamy takiego, widzicie, nietoperka. No i jak wiecie, ten polybag mam z, oczywiście z Dino, bo była jakiś czas temu promocja. Dawno, ale była taka, że, że jak kupicie trzy, to będą po dyszku. No ale co, nie przedłużając, oczywiście my sobie otwieramy. No i jak widzicie też ten y, polybag, no on nie jest taki za, nie ma za dużo elementów, no bo no co tutaj mamy? Mamy tylko na naszą minifigurkę, ten plecak rzutowy i oczywiście naszego oczywiście takiego nietoperka. No ale dobra, nie przedłużając, oczywiście sobie go otworzymy. Wezmę sobie oczywiście nożyczki i oczywiście sobie otworzymy. Dobra. Ok, dobra, mamy. To tu sobie wyrzucę, bo to mi się nie przyda. No i zobaczymy. No dobra, to już jest wszystko, nic nie mamy. No tak, mało tych elementów. Później oczywiście Wam sprawdzę, ile to ma, bo tu ma, tu mamy gdzie. Mamy tu, jak widzicie, taką instrukcję, jak to złożyć. Mamy nawet bardzo ładną instrukcję, bo jak widzicie, to mamy tą naszą Zoey, jak ona śpi z gitarą akurat. No i jeszcze mamy tutaj ładną taką, jak widzicie, ładne kolory, taki różowy. No i mamy tutaj, jak widzicie, DREAMZzz. Tutaj naszych, tutaj widzę te nasze rodzeństwo oczywiście. No i tu wiecie, po kolei można oczywiście tu składać oczywiście ten nasz, ten polybag.
ten bardziej odrzutowy plecak tej Zoey, <laughs> ale fajnie to wygląda, że ona sobie tutaj, wiecie, śpi i ten. No i co? Ja to idę składać oczywiście. No wiem, że to za dużo nie potrwa. Przypuszczam ze z minutkę, no bo to nie jest jakieś najwielkie bardzo. Ale ja pójdę oczywiście to złożyć oczywiście. Jak oczywiście złożę, to do Was oczywiście powrócę. I Wam oczywiście pokazu-, pokażę oczywiście ten odrzutowy oczywiście plecak tej naszej Zoey. No dobra, to ja oczywiście idę szybko to złożyć. Jak złożę, to oczywiście przyjdę i Wam oczywiście pokażę ten nasz, yy, jakby powiedzieć, yy, tą naszą minifigurkę i tak dalej. No dobra, nie przedłużając, idę oczywiście składać, za momencik do Was powracam. Jestem już z powrotem, moi kochani. Jak widzicie, już ułożyłam ten plecak odrzutowy z dopalaczami naszej oczywiście Zoey. I tak jak widzicie się prezentuje. Zaraz oczywiście na spokojnie Wam oczywiście pokażę, ale najpierw Wam pokażę elementy dodatkowe, które zostały. Nie za wiele, jak widzicie zostały tylko trzy. Zostało, jak widzicie, to oczko od naszego tego takiego nietoperka. No i dodatkowo, jak widzicie, taki ząbek, a tutaj użyli jako taki ogonek do niego. No i taki, jak widzicie, element, taki groszek po prostu, jak widzicie, już widać, że to jest od tych, od tego tutaj. Nie za wiele, no ale jakieś tu, jak widzicie, zostały. No ale dobra. Oczywiście to sobie schowam. Do, wiecie, do polibagu. Sobie później to schowam. No i instrukcję też schowam, bo już instrukcję Wam pokazałam tam, wiecie, nie był, nie było jakiś lekram, tylko były fajne takie, wiecie, ale mogę na szybko też tak pokazać jeszcze. Już Wam pokazywałam, ale na szybko może Wam pokażę jeszcze. O, żeby nie było. No tutaj wiecie, sobie na spokojnie, zgodnie z tą listą ułożyłam. No i jak widzicie, mamy tutaj taki fajny, taki mini, jak widzicie, taki plakat, taką scenkę. No i z tej strony, gdzie mamy naszą Zoey, która śpi oczywiście z gitarą. Ale to, to oczywiście na szybko, już to widzieliście, ale na wszelki wypadek Wam też pokazałam. Dobra, teraz sobie to, na to sobie schowam, to sobie później tam gdzieś schowam do moich innych, a Wam pokazuję oczywiście ten sprzęt oczywiście Zoey. Najpierw Wam pokażę oczywiście tego yy, takiego tego nietoperka i tak jak się prezentuje. Ma fajne bardzo oczy, jak widzicie, ma ruchome skrzydła, możemy sobie poruszać nimi.
Jak widzicie, ma tutaj taki ogonek. To nie jest jakaś, wiecie, jest taka y, bardzo duża budowla. To jest taka mała, y, oczywiście. I jak widzicie, nie dużo tych klocków tu było użyte. Dlatego, bo jak pamiętamy, y, jak otwierałam, wiecie, jeden z Lego DREAMZzz, no to pamiętacie tego fajnego pająka, a tu mamy teraz takiego fajnego nietoperka, bardzo mi się podoba. Coś innego. W sumie jedynie co bym tutaj dała, to jeszcze może tutaj, bo tutaj jak widzicie po dwóch stronach jest taka pustka i szczerze mogli coś tu jeszcze dodać, wiecie o co chodzi, nie wiem, jakieś tutaj ozdoby czy coś takiego, albo nawet te takie yy, po prostu te klocki, wiecie, które takie małe po prostu jakieś groszki albo takie po prostu małe kwadraciki. Wiecie, o co chodzi. O, mogę wam coś takiego, oto, coś takiego, tylko bez tego oczywiście, żeby włożyć oczywiście ten, coś takiego. To, to, to by fajnie tutaj, bo tak tutaj to jest tak niezakryte, to takie średnie, albo jak już chcieli, to nie wiem, jakieś nóżki mogli zrobić mu, no albo to jakoś zakryć, bo to tak średnio wygląda, ale sam sobie ten nietoperek oczywiście nie jest najgorszy. Oj, czekajcie. Poprawię, bo aż mi skrzydło, jak widzicie, się odczepiło. A, i tutaj jak widzicie, mogę sobie tutaj poruszać, jak widzicie, tymi oczkami. Sobie można je akurat odczepić, ale tak trochę poruszać nimi też można. Wiecie, z powrotem wezmę te oczy. No ale jako nietoperz taki, to chyba jest taki nietoperz, coś powiedzmy takiego, jakieś takie stworzonko, no ale powiedzmy, że to jest taki nietoperek. Ale bardzo fajny, oceniam go dziesięć oczywiście na dziesięć. No ale dobra. Teraz pokażę wam czyli naszą z tą Zoey. No i ten zesta-, i ten polybag w ogóle przeczytałam, <laughs> zobaczyłam i ten polybag składa się z trzydziestu siedmiu elementów. To nawet nie jest najgorzej. Ja myślałam, że tak z dwadzieścia, a jest ich trzydzieści siedem. To nie jest najgorzej. No ale tak, skupmy oczywiście na tym plecaku odrzutowy i naszą Zoey. I tak jak widzicie się prezentuje nasza oczywiście Zoey. Bardzo fajny oczywiście jak widzicie strój. Dodatkowo jak widzicie z Zoey dostaje jak widzicie łuk, taki bardzo fajny w kolorze fioletowym. Ma bardzo fajne y, oczywiście włoski. I czy ona ma drugą twarz? Oczywiście ona ma drugą, ma taką jak widzicie bardzo przy-, szczęśliwą. W sumie tu też taką szczęśliwą, tylko taką wiecie zadziorą, taką idzie po mojej myśli, coś takiego.
Ale bardzo fajnie to wygląda. Strój sam sobie oczywiście też niczego sobie. Tył oczywiście, no to jak widzicie tutaj zakrywa ten plecak ten rzutowy, ale mamy tu jak widzicie taki kawałeczek, ale jest ok. No i dobra, teraz po-, pokażę Wam oczywiście ten plecak rzutowy. Możemy jak widzicie poruszać tymi, drugi tak samo. Możemy sobie to wziąć do góry, do na dół, bo mamy jak widzicie tutaj takie, po-, yy, możemy, tu mamy taki fajny, wiecie, mechanizm. Oczywiście takie techniczne, no klocki jak technik, no i po prostu możemy tu sobie tym oczywiście poruszać. W sumie to wygląda w sumie, no nie, jak troszeczkę wygląda jak plecak rzutowy, ale bym powiedziała też, że tutaj wygląda oczywiście jak y, takie głośniczki, bym powiedziała. Tu jak gdzie mamy taki napęd i ten plecaczek niczego sobie, naprawdę Wam powiem. Niby taka, wiecie, mała budowla, a bardzo fajny, taki spoko pomysł. I ja pamiętam, że chyba kiedyś nawet można było chyba ją dostać chyba jako upominek przy zakupie, pamiętam. I teraz można też go też odebrać za pięćset punktów Insiders. O, też. Ale pamiętam, że kiedyś ona też była jakby zgarnięcia przy zakupie, a teraz ona jest, można sobie ją za pięćset tam punktów ją, ten polybag oczywiście chodzi mi zgarnąć oczywiście. No ale niczego sobie, oczywiście samą mi figurkę, no i ten oczywiście odrzut, ten bardziej nie odrzutowiec, tylko ten plecak rzutowy z dopalaczami oceniam bardzo dobrze. No tutaj nie jest zbytnio, wiecie, nie ma co tutaj pokazania, tylko wiecie, że można sobie tymi poruszać, tymi skrzydełkami, oczywiście no co, figurka może sobie ruszać łapkami, no jak zwykle, jak każda minifigurka. No i dodatkowo dostajemy oczywiście tego takiego nietoperka, trochę takiego, coś takiego powiedzmy, albo takiego, no ptaka to, to, to nie jest, to po prostu to jest taki, taki powiedzmy nietoperz. Jak oceniam oczywiście sam polybag, bardzo dobrze, jak ktoś wiecie, przydałby się taki, wiecie, plecak rzutowy, no to na pewno śmiało polecam. No i czy, wiecie, na pewno, czy jak ja kupowałam, oczywiście, wiecie, z tymi <laughs> potrzebami, czy warto było oczywiście tej ceny, co ja zapłaciłam? Powiem może tak, za dyszkę, co wiecie, była ta promocja w Lidlu, no to tak, owszem. Bo to nie jest jakiś wielki, wiecie, polybag. No za tą kwotę, co ja dałam, no to na pewno, ale za taką, wiecie, normalną jakoś, no to tak średnio, no bo to nie jest jakiś wielki tylko, y, polybag, tylko wiecie, yy, bardziej nie polybag, tylko taki zestawik, bo taki bym powiedziała, że to taki trochę mini zestawik.
No powiedzmy, ale to bardziej polybag. No bo tutaj wiecie, dostajemy tylko, wiecie, taki plecak rzutowy z klocków, no i minifigurkę, no i pająka, no i to ma tylko trzydzieści siedem elementów, no to nie jest jakieś wielkie. No ale mogę na pewno szczerze Wam polecić ten polybag. Jak ktoś na przykład lubi DREAMZzz i na przykład nie ma tej figurki Zoey, ale na przykład w tej wersji tej Zoey, no i na przykład chce mieć taki przedrycerski oczywiście plecak, no i oczywiście tego fajnego nietoperka, no to mogę Wam serdecznie polecić. No to co, będę się z Wami oczywiście żegnać. Sądzę, że Wam dzisiaj odcineczek Wam się podobał. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji kanału i oczywiście łapki w górę, a suba, żeby widzowie dali radę dobić do tysiąca subskrypcji. Na pewno sobie damy, damy radę. No dobra, ja się będę z Wami żegnać. Sądzę, że Wam odcineczek się podobał. Nie przedłużając, do zobaczenia w kolejnym materiale. No to bye! No to bardziej na razie!